Ja się niczego nie boję.
To się jeszcze okaże. Ale spokojnie, będzie dobrze. Ciągle to robię.
Cześć, Mia. Podaj hasło.
Aby odzyskać to, co się zgubiło, idź śladem tego, czego drzewiej nie było. Niedługo wrócę! O! <laughs>
Zgromadziliśmy się tu, by uczcić powrót Ono, króla jednorożców, po jego długiej nieobecności. Jeśli kiedyś będziesz potrzebował naszego wsparcia, z wielką radością ci go udzielimy. Niech żyje król Ono!
Powrót Ono nie mógł nastąpić w lepszym momencie. Jeszcze dzisiaj król jednorożców wyruszy na tęczową wyspę i pomoże nam raz na zawsze pozbyć się Rixela.
Przepraszam, przepuśćcie wynalazcę, zróbcie geniuszowi miejsce.
Fadl, to miało być uroczyste królewskie powitanie. To chyba nie najlepszy moment na twoje błazeństwa.
Rejnorze, wysłuchajmy go. Co tam masz, Fadl?
To, wasze wysokości, powierzchniowe cedzidło tęczowej wody. Zrewolucjonizuje sposób zbierania tęczowej wody.
Ale jeszcze nigdy jej nie zbieraliśmy.
I dlatego właśnie muszę dołączyć do uczestników wyprawy. Proszę o uwagę.
O!
O nie!
A! O! O!
Jej, twój tata jest wspaniały, Onchao.
Stało się dokładnie to, czego się spodziewaliśmy.
Nie, poszło lepiej niż oczekiwałem. Poprzednia wersja wybuchła, ale spokojnie naprawię to.
Dziękuję, że zapanowałeś nad sytuacją, Ono. Może jednak to my, elfy, potrzebujemy wsparcia. Bardzo mi przykro, Fadl, ale niestety nie mogę pozwolić ci uczestniczyć w wyprawie na tęczową wyspę. To niezwykle ważna misja i nie możemy ryzykować.
Ale...
Nie martw się, Fadl.